Cześć, zapraszam Was na nowy film na moim kanale, gdzie opowiadam o sprawach kryminalnych i paranormalnych. Dziś opowiem Wam o sprawie zaginięcia pilota Fredericka Valenticha, które miało miejsce prawie 45 lat temu w Melbourne w Australii. O tej sprawie pisałam artykuł na swoim blogu prawie 7 lat temu i teraz, żeby wspomóc sobie w pisaniu scenariusza do tego odcinka, wróciłam do tego artykułu i stwierdziłam, że obecnie napisałabym go zupełnie inaczej. No ale nie zmieniłam tam nic, nie usuwałam go, więc jeżeli macie ochotę, link zostawię Wam poniżej, to możecie zajrzeć tam, żeby zobaczyć więcej zdjęć związanych ze sprawą. A jeżeli chodzi o samą sprawę zaginięcia Fredericka, to jest to jedna z takich spraw, o których lepiej nie słuchać będąc samemu w domu wieczorem. Chociaż nie wiem, czy mam taki dar opowiadania, który budzi jakieś emocje i grozę, to naprawdę to, co się wydarzyło i to, jakie słowa padły z ust pilota zaraz przed zaginięciem, jest bardzo, bardzo niepokojące. A teraz, żeby nie przedłużać, zapraszam Was do posłuchania historii o zaginięciu pilota Fredericka Valenticha. Frederick Valentich w momencie opisywanych wydarzeń miał zaledwie 20 lat. Był więc bardzo młodym pilotem ze stosunkowo niewielkim doświadczeniem. Z technicznego punktu widzenia posiadał on licencję pilota od 2 lat i miał na koncie wylatane 150 godzin. Z relacji jego ojca wiemy, że lotnictwo było jego wielką pasją od najmłodszych lat i pomimo młodego wieku świetnie znał się na samolotach i lataniu. Jeżeli chodzi o życie rodzinne Fredericka, tutaj niestety nie wiemy zbyt wiele. Wiemy, że mieszkał w okolicach Melbourne w Australii, miał wspierających rodziców, a przynajmniej tatę, który po jego zaginięciu całkowicie poświęcił się poszukiwaniom syna. Kilka źródeł mówi także, że Fryderyk w czasie zaginięcia miał dziewczynę, z którą miał się spotkać po, jak już dziś wiemy, swoim ostatnim locie. Ogólnie o bliskich Fredericka Valenticha wiemy bardzo mało, nieopublikowane zostały ich wizerunki czy imiona. W internecie nie ma też na przykład żadnych informacji o tym, czy miał rodzeństwo. Prawdopodobnie wynika to z prawa australijskiego, które bardziej niż na przykład prawo polskie czy amerykańskie chroni dane osobowe ofiar i ich rodzin. I jak już powiedziałam wcześniej, jedyną osobą z rodziny wypowiadającą się w mediach był jego ojciec Guido. Przejdę teraz do dnia, w którym Frederick odbył swój ostatni tragiczny lot.
21 października 1978 roku, a więc niemal 45 lat temu, w środku australijskiej wiosny, Frederick Valentich miał zaplanowany amatorski lot wypożyczonym samolotem Cessna 182L z Melbourne do King Island i z powrotem. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to prowincja Victoria w południowo-wschodniej Australii. Celem jego podróży było zabranie z King Island kilku osób, ale jak powiem później, to po co tam leciał również jest kwestią sporną. Część tego lotu miała odbyć się po zachodzie słońca, ale Frederick w maju tego samego roku uzyskał klasę czwartą z obsługi instrumentów pokładowych. Był zatem uprawniony do latania w nocnych warunkach pogodowych. Cały lot miał trwać w sumie 70 minut, ale całkowita ilość paliwa w samolocie szacowana była na 300 minut ciągłego lotu. Po dokonaniu wszystkich formalności związanych z wypożyczeniem samolotu i zabraniem kamizelek ratunkowych dla pasażerów, o godzinie 18:19 zatankowana do pełna Cessna wystartowała z lotniska w Melbourne i już kilka minut po starcie pilot nawiązał łączność z wieżą kontroli lotów, informując, że wszystko jest w porządku. Przez pierwsze 40 minut lot przebiegał zgodnie z planem. Nagle o godzinie 19:06 Valentich nawiązał łączność z operatorem lotów Stevenem Robeyem. Frederick był zaniepokojony dużym, niezidentyfikowanym samolotem, który właśnie przeleciał z ogromną szybkością tuż nad jego maszyną. Valentich chciał od Robeya informacji o obecności innego samolotu w tym samym obszarze i na podobnej wysokości. W odpowiedzi jednak usłyszał od Robeya, iż żadnego samolotu tam nie ma, ani cywilnego, ani wojskowego, a przynajmniej nie powinno być. 3 minuty później Robey, cały czas szukając informacji o zaplanowanych lotach w tym rejonie, poprosił Valenticha o ponowne potwierdzenie swojej wysokości i opisanie obcego samolotu. Pilot potwierdził wysokość i zaczął opisywać obcą maszynę, mówiąc, że samolot ten jest długi i porusza się tak szybko, że nie sposób ujrzeć szczegółów. W trakcie tej rozmowy Valentich przerwał nadawanie na około 30 sekund, po czym powrócił na linię i oznajmił, że teraz obcy krąży nad nim i że ma błyszczącą srebrną powierzchnię i 4 zielone światła. A po kolejnych 30 sekundach milczenia Valentich poinformował, że obcy samolot ponownie zniknął. Po tym nastąpiła kolejna, 25-sekundowa przerwa w łączności, po czym Valentich zapytał, czy jest możliwe, że śledzi go wojskowy samolot. Operator Steven Robey przez cały czas próbował znaleźć informacje o jakimś samolocie w tym rejonie. Niestety bezskutecznie. Nagle Valentich odezwał się ponownie w słuchawce, mówiąc, że obcy samolot znowu zbliża się do niego.
O 19:12, więc zaledwie 6 minut od pierwszego kontaktu z wieżą, stało się coś, co do tej pory nie zostało wyjaśnione. Z ust pilota padł komunikat, który mrozi krew w żyłach i do dziś nie wiadomo, co tak naprawdę oznaczał. Valentich nagle przez radio powiedział Robeyowi, że ma kłopoty z silnikiem i że zmierza jak najszybciej ku wyspie Kinga. A po kilkusekundowej przerwie dodał: Ten dziwny samolot zawisł teraz nade mną. To wisi nieruchomo. I to nie jest samolot. Po tych słowach w radiu słyszane było 17 sekund niezidentyfikowanych dźwięków przypominających tarcie metalu o metal, aż łączność została ostatecznie przerwana. Operator Steven Robey domyślał się, że mogło wydarzyć się coś złego i praktycznie od razu wszczął alarm. Gdy Valentich nie przybył na lotnisko na wyspie Kinga w spodziewanym czasie, czyli o godzinie 19:33, dwa samoloty rozpoznawcze Royal Australian Air Force wyruszyły na poszukiwania. Podczas pierwszych decydujących godzin nie znaleziono jednak ani śladu pilota, ani samolotu. Pomimo iż Cessna posiadała automatyczny nadajnik radiowy, który emitowałby sygnał nawet ze znacznej głębokości. Co więcej, maszyna była tak skonstruowana, że po wodowaniu powinna była unosić się przez kilka, a nawet kilkanaście minut na powierzchni wody. Intensywne poszukiwania w powietrzu, na morzu i na ziemi prowadzone były przez 4 dni i nie przyniosły jakichkolwiek efektów. Pilot wraz z samolotem jakby dosłownie rozpłynęli się w powietrzu. Niewyjaśnionym do dziś pozostaje fakt, iż krótko po zaginięciu na powierzchni wody, mniej więcej w tym samym miejscu, z którego Valentich po raz ostatni kontaktował się z Robeyem, odkryto plamę paliwa. Co zaskakujące, analiza pobranych próbek wykazała, że nie było to paliwo lotnicze. O tym fakcie też niestety nie ma więcej informacji, czy udało się ustalić, skąd owa plama pochodziła, czy też nie. Kolejną informacją, o której wspomina kilka źródeł, jest kawałek wraku Cessny odnaleziony kilka lat po zaginięciu Valenticha na lądzie w pobliżu miejsca, gdzie kontaktował się z wieżą po raz ostatni. Ten kawałek został podobno przebadany i stwierdzono, że mógł pochodzić z samolotu Fredericka, ale równie dobrze mógł pochodzić od każdej innej Cessny. Dodatkowo był to kawałek podwozia samolotu, który Cessnom często odpadał w trakcie startu lub lotu. Więc to znalezisko tak naprawdę mogło pochodzić od każdego samolotu, który tamtędy przelatywał i wcale nie oznaczało, że ktoś tam się rozbił. Jeżeli chodzi o oficjalną stronę poszukiwań. Pierwszy raport wydano już 2 tygodnie po incydencie. Opublikowało go australijskie Ministerstwo Transportu i tak naprawdę nie dawał on żadnego konkretnego wyjaśnienia sprawy zaginięcia Valenticha. Stwierdzał jedynie, iż miejsce i czas zdarzenia pozostają nieznane, przyczyn zaginięcia pilota i samolotu nie udało się ustalić, a Frederick Valentich prawdopodobnie poniósł śmierć w wyniku bliżej nieokreślonego wypadku.
Śledztwo w tej sprawie trwało w sumie 3,5 roku. Ostateczny raport końcowy opublikowano 27 kwietnia 1982 roku. Wtedy też opublikowano zapis wszystkich połączeń radiowych z wieczora 21 października pomiędzy Valentichem a wieżą kontroli lotów w Melbourne. Jeżeli chodzi o te nagrania, to podczas ostatniego połączenia Valenticha, jak wspomniałam wcześniej, zarejestrowano 17 sekund niewytłumaczalnych dźwięków opisywanych jako tarcie lub drapanie metalu o metal. Już po wydaniu raportu końcowego w latach 80. za sprawą ojca pilota taśmy przekazano do przebadania doktorowi Richardowi Hinesowi, specjaliście NASA i profesorowi psychologii na Uniwersytecie Stanowym w San Jose. Hines opisał wtedy dźwięki jako 36 osobnych trzasków zaczynających się i kończących łagodnym pulsowaniem. I dodał, że nie było w nich żadnej dostrzegalnej regularności, długości trwania i częstotliwości. Znaczenia tych dźwięków, jeżeli jakiekolwiek miały, nie udało się ustalić. Jeżeli chodzi o teorię na temat tego, co wydarzyło się z Fryderykiem Valentichem, to jest ich w sumie kilka. I gdy zwykle zaczynam od tych mniej prawdopodobnych teorii, kończąc na tej najbardziej prawdopodobnej, to tak w tym przypadku wszystkie pomysły na to, co mogło przydarzyć się temu młodemu pilotowi, są niepoparte twardymi dowodami i niezbyt prawdopodobne. Pierwszą z teorii jest upozorowanie swojego zaginięcia i ucieczka. Teoria ta wiąże się z faktem, iż pomimo że lot miał trwać w sumie 140 minut, to samolot wciąż miał wystarczająco dużo paliwa, by przelecieć jeszcze kilkaset kilometrów. Ponadto niektóre źródła mówią, że mimo idealnych warunków pogodowych, samolot Fryderyka nie był ani razu namierzony przez radar, co powoduje wątpliwości, czy w ogóle był w pobliżu wyspy Kinga. Dodatkowo, co znów jest niepotwierdzonym faktem, policja w Melbourne otrzymała informację o lekkim samolocie, który wylądował niedaleko przylądka Otway, mniej więcej w tym samym czasie, co zaginięcie Valenticha. Samolotu takiego nigdy jednak tam nie znaleziono, nie sprecyzowano też, jak miałby wylądować, skoro nie było tam lotniska. Taka próba wyjaśnienia sprawy, a mianowicie dobrowolna ucieczka, wzięła się też stąd, że Valentich nie skontaktował się z lotniskiem na wyspie w celu włączenia tam oświetlenia pasa startowego. Z drugiej jednak strony powinien znaleźć się nad wyspą około 20 minut przed zachodem słońca, więc oświetlenie pasa startowego nie było wtedy niezbędne. Co chyba najważniejsze w tej kwestii, Frederick nie miał powodu, aby znikać i pozorować swoją śmierć. Nie miał on ani problemów w życiu miłosnym, ani zawodowym, a wręcz przeciwnie, malowała się przed nim znakomita kariera pilota.
Drugą z teorii jest samobójstwo. Teoria ta zakłada, że Frederick planował zamach na własne życie jeszcze zanim wzbił się w swój ostatni lot. A rozmowy z wieżą kontroli lotów miałyby być spektakularnym wstępem do odebrania sobie życia. To jednak, jak powiedziałam wcześniej, kłóci się z tym, iż Valentich wiódł całkiem szczęśliwe życie. Kolejną z teorii na temat tego, co się stało, jest to, że Valentich mógł w pewnej chwili ulec dezorientacji i leciał głową w dół. To, co wówczas widział, a więc ten dziwny samolot, mogło być odbiciem w wodzie jego własnych świateł i wkrótce po tym rozbił się on o powierzchnię morza. Ta teoria jednak została szybko odrzucona przez specjalistów, którzy stwierdzili, że Cessna 182L nie jest w stanie wykonać takiego manewru. Kolejnym wytłumaczeniem tego, co stało się Fryderykowi, to to, iż napotkał na swojej drodze przemytników narkotyków i w rezultacie tego został przez nich zamordowany. W roku 1992 dziennikarz Philip J. Klass wysunął nawet hipotezę, że Valentich sam był przemytnikiem narkotyków i padł ofiarą wojny gangów. Dziennikarz sugerował też, że Frederick wcale nie miał lecieć na wyspę Kinga po swoich znajomych, lecz by przemycić jakiś towar. Za to twierdzenie Klass został pozwany do sądu przez krewnych pilota. Następna z teorii mówi, iż samolot Valenticha mógł zostać uderzony przez piorun, lecz tutaj znowu pojawia się pytanie, dlaczego nigdzie nie ma wraku samolotu. Ostatnią z konwencjonalnych teorii jest to, iż na terenie cieśniny Bassa prowadzone były tajne ćwiczenia lub eksperymenty wojskowe i Frederick przypadkowo został ich ofiarą. Ministerstwo Transportu, które prowadziło śledztwo, miałoby wówczas to ukrywać. Przejdę teraz do ostatniej teorii, jaką jest, jak pewnie się domyślacie, porwanie przez niezidentyfikowany obiekt latający, czyli UFO. Ufolodzy, jak i ludzie amatorsko zajmujący się zdarzeniami paranormalnymi, zaczęli sugerować, iż pilot, być może wraz z maszyną, został porwany przez UFO. Twierdzenie, że w sprawie zamieszane były nieznane obiekty latające, wspiera kilka dodatkowych faktów, tak jak ostatnia rozmowa Valenticha z wieżą kontroli lotów, w której wyraźnie mówi on o śledzącym go samolocie, który nie jest samolotem. Ponadto niewyjaśnione dźwięki w ostatnich sekundach połączenia oraz kilka doniesień o dziwnych obiektach na niebie w tym samym miejscu i czasie. Jeżeli chodzi o te dziwne obiekty, to po ogłoszeniu przez media informacji o tajemniczym zniknięciu pilota, różne osoby zaczęły zgłaszać się, twierdząc, że były świadkami niezwykłych zjawisk na niebie w okolicy domniemanej katastrofy. Chociaż większość zgłoszeń z racji paniki i zamieszania wywołanego przez media zostało uznane za niewiarygodne, to wśród nich znalazły się też takie, które zdawały się być całkiem prawdziwe.
Świadkowie przebywający wówczas na plaży zeznawali, że widzieli gwałtownie poruszające się zielone światło, a w jednym przypadku ludzie znajdujący się w odległości około 2 kilometrów od miejscowości Apollo Bay oświadczyli, że widzieli zielone światło śledzące lub ścigające niewielki samolot, który w tym samym czasie schodził ostro w dół. Wszystkie widzenia miały miejsce między południem a 9 wieczorem w dniu 21 października i pochodziły z całego stanu Wiktoria i okolic. Trzeba też zaznaczyć, że zeznania te pojawiły się jeszcze przed opublikowaniem zapisu z taśm, na których Valentich opisuje nieznany obiekt świecący jasnym zielonym światłem. Ostatnią rzeczą, o której dziś powiem, jest seria zdjęć wykonanych nad cieśniną Bassa przez Roya Manifolda, hydraulika przebywającego w pobliżu Apollo Bay na około 20 minut przed zaginięciem Valenticha. Przebywający wówczas na plaży Manifold zrobił 6 zdjęć zachodzącego słońca przy użyciu samowyzwalacza. Nie zauważył wtedy nic niezwykłego aż do czasu ich wywołania. Jedno ze zdjęć ukazywało coś, co wygląda jak gęsta czarna bryła wyrastająca z wody. Anomalia ta mogła oczywiście być spowodowana wadą kliszy lub był to na przykład ptak, który akurat przelatywał ponad wodą. Amatorzy UFO twierdzą jednak, że mogło to mieć związek z zaginięciem Fredericka. Na dziś to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Proszę też Was o subskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Was to nic nie kosztuje, a mi pomaga się rozwijać i bardzo, bardzo mnie cieszy. I jeszcze jedno, gdy macie jakąś inną propozycję na temat tego, co stało się z Frederikiem, to proszę napiszcie ją w komentarzach, ja taki komentarz przypnę, tak żeby każdy zainteresowany mógł to zobaczyć. I na dziś to definitywnie tyle. Dziękuję za oglądanie.